Hejka, jaka jest wasza niedziela? Aha! Dzisiaj my mamy tiktokerkę, która przeszła z TikToka na YouTube'a i teraz szczela filmiki, jak ja kiedyś zrobiłem, bo ja też kiedyś na TikToku siedziałem i potem przeszłem na YouTube. Bardzo dobra woda jest. I dzisiaj ludzie ją irytują. Ale hej, ona jest ludziem.
Przecież
Widzicie, ja właśnie użyłem swoją logikę. Użyłem swojego mózgu. Okej, zaczynajmy, bo jak jeszcze dłużej tutaj ja będę gadał, no to coś dziwnego się pewnie stanie.
Hej.
Para pa pa pa. A to był McDonald's czy Disney Channel?
McDonald's. Nie pytajcie się, jak ja to wiem, po prostu wiem.
Ludzie, którzy irytują. Mogę się założyć, że każdy z nas miał taką sytuację.
Ja mam taką sytuację teraz. Ja sam siebie irytuję. Co?
Zapytacie jaką, Agata, a taką, że się wkurwi.
I, i czuliście się wtedy jak...
Chcesz się bić? Tak mówisz do tej irytującej osoby, nie do niej? Kurde, no ten efekt działa.
Dokładnie tak się czuliście. Bo są po prostu pewne rzeczy, które nas wkurzają. Może zgodzicie się ze mną w niektórych kwestiach. Możecie się podzielić swoim zdaniem w komentarzu, zostawić lajka, napisać, czy bo może wy mieliście jakąś sytuację,
Okej. Ja napiszę komentarz. Co ja kurwa robię ze swoim życiem?
której ja na przykład tutaj nie opisałam, a was bardzo poirytowała, to możecie napisać. To się poirytujemy razem.
Okej, ja mam historyjkę. W szkole poszłem do dziewczyny, powiedziałem hi. Ona popatrzyła się na mnie i poszła gdzieś tam. I to mnie zbyt bardzo zirytowało, no bo to było bardzo irytujące i to jest irytujący temat.
Punkt pierwszy. Osoby, które idą środkiem chodnika.
Środkiem chodnika. Środkiem chodnika. Środkiem chodnika. Środkiem chodnika. Czy kiedyś wy widzieliście kogoś, jak idzie środkiem chodnika? Ja nie. Ludzie w Polsce chodzą środkiem chodnika? Co? Ja nigdy nie chodzę na chodniku, zawsze jak jest chodnik i obok jest trawa, to ja chodzę na trawie.
Albo osoby, które idą slalomem po całym chodniku. Im się nie spieszy, oni mają szczęśliwe życie, to fajnie, ale ja nie mam szczęśliwego życia i,
Ja też nie mam szczęśliwego życia. To był żart.
i akurat chciałabym zdążyć na ten autobus, także możesz się przesunąć?
No to wiesz, co możesz w takiej sytuacji zrobić? Ja wiem. Ja mam pewien sposób. Wyciąga się swój tamburyn i e!
Możesz spierdalać.
Słuchajcie, jeśli jesteście taką osobą, to mam nadzieję, że wasza poduszka jest ciepła z dwóch stron. Aż nie wiem po prostu, jak wyminąć tą osobę w takiej sytuacji. Ona w prawo, w lewo, no dobra, no to ja za nią jakoś tutaj. Kurde, co my robimy? Gramy w koszykówkę?
Jak chcesz, to możemy zagrać w koszykówkę.
Miałam taki moment w zimie, gdzie była cienka dróżka, bo było śniegu nasypane. Ktoś to tylko rozkopał, dobra, jedna osoba się zmieści. No dobra, ale tylko jedna. No i pani sobie szła ze słuchawkami w uszach. No to ja za nią, a mam autobus za pięć minut, to tup, tup, tup.
Tak chodziłaś? Ja, ja tak nie chodzę. Ja chodzę tak o. Mam słuchawki w uszach i idę tak. Ktoś mija koło mnie, co nie? I ja patrzę się na niego i... Potem autobus przyjeżdża i ja biegnę jak najszybciej jak mogę na ten autobus.
No dobra, Agata, odezwij się, wiem, że się boisz ludzi, ale w tej sytuacji nie ma co zrobić innego. I proszę pani, dobra, nie dotknęłam jej, nie byłam aż tak odważna, ale było przepra- przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie słyszy mnie, dobra, trudno, nie będę krzyczeć. Pojadę następnym, powolutku.
No to wiesz, co mogłaś zrobić, no. No kurde, no dlaczego o tym nie pomyślałaś? E, pani, pani, co, co ty nie widzisz, że ja chcę przejść? Paszą won mi z chodnika na trawę już. Autobus mi się, kurde, pojedzie i nie, nie zdążę na niego. Mam do szkoły pójść, kurde. Paszą!
Punkt drugi. Osoby, które się wstydzą odezwać, w tym ja.
Ja też.
Ja jestem tą osobą, także żeby nie było, to teraz będę jechać trochę po sobie.
My mamy dużo rzeczy takich samych o sobie. Chcesz szczelić kolaba na YouTubie?
Że jak siedzicie w restauracji i, i kelner pomylił wasze zamówienie, kładzie wam, nie wiem, ostrygi w musztardzie, a wy zamawialiście kebaba, no, <laughs> zdarzają się takie sytuacje. I e, patrzycie na to, on się pyta, wszystko w porządku? A wy odpowiadać tak. Tak, ktoś tutaj obok was, ale to nie jest to, co... Cicho, cicho. Wszystko w porządku, wszystko w porządku. Pyszne, super, dziękuję.
Bym kłamał, jakbym powiedział, że ja tak nie robię, ale ja tak robię każdym razem, no to nie patrzcie się na mnie. Patrzcie się na nią. To jest o niej filmik.
Jak mnie to wkurza za każdym razem, jak ja zamiast powiedzieć, no i przepraszam, ale to nie moje zamówienie, no pomylili się państwo, to siedzę i mhm, mhm, wszystko okej.
Ech, no. No to wiesz, co mogłaś zrobić. No. Ty, panie, panie, ja tego nie zamawiałam, kurde. Co, co to, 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 to ma być? Patrz, ja zamawiałam kebaba, patrz.
Ciężkie jest życie introwertyka. Mam nadzieję, że ktoś zrozumie i, i powie, że wow, ja też tak mam. Zrobimy sobie grupkę na Facebooku. Grupa wsparcia dla introwertyków. Co wy na to?
Okej. W końcu się ja będę mógł czuć, jak do czegoś dołączam.
No to kiedy zaczynamy już? To był drugi żart.
Punkt trzeci. I tutaj się pewnie wiele osób ze mną nie zgodzi, bo, em, no bo to jest dość kontrowersyjna sprawa. Dzieci.
Ona nie lubi dzieci, ale przecież dorośli są dzieciami, które tylko żyją dłużej. He?
Płaczące dokładniej. Um, no. Proszę mnie nie zlinczować, po prostu chcę wyrazić swoje zdanie. I ja rozumiem, jak dziecko dopiero się urodziło kilka miesięcy temu, ono jeszcze nie czai, co się dzieje. Przed chwilą było w środku, było czerwono, ciemno, a teraz jest na zewnątrz.
I są kolory zielone, czerwone, kurde niebieskie. No co ma dziecko w takiej sytuacji zrobić? Zacząć się wydzierać, no bo kurwa nie lubi kolora zielonego.
Pełna przestrzeń, jakaś baba go wozi. Nie wiesz, co się dzieje, tu ludzie dookoła. To czaję, że może mieć trochę problem z ogarnięciem tego wszystkiego. I teraz opiszę jedną sytuację, jaka mi się przytrafiła. Jechałam sobie autobusem
Ja też sobie lubię tak jeździć autobusem do szkoły. To jest moja ulubiona rzecz w tygodniu. Ta.
i dziecko bardzo chciało ugryźć kasownik. Nie wiem czemu, nie wnikałam. A mama do niego, nie, nie, nie gryź tego, zostaw to, zostaw to. A ono...
Jak ty to zrobiłaś? Ja też chcę. Okej.
I ona do niego, cicho, cicho bądź, proszę cię, cicho bądź. I wiecie, mama przerażona, że proszę cię, nie płacz. A dziecko, ja chcę ugryźć kasownik.
Dawaj mi ten kasownik! Już! Ja go chcę! Dawaj mi go!
Ja chcę ugryźć kasownik, to proszę. I wtedy masz takie, ugryź go. No dawaj, zrób to. Ugryź ten kasownik. Zobaczymy, co złapiesz. Na co jeszcze nie jesteś szczepiony? He? Albo też e, widziałam sytuację z lizaniem szyby. Przestań, tu, tu muchy srają, a ty to liżesz.
Co wy tak nie robicie? Okej, ta scena przed chwilą była dziwna.
Teraz jak patrzę na jakieś dziecko i widzę jego zachowanie, to ja od razu wiem, czy ja je polubię, czy nie. Ja widzę to po koleżankach mojej siostry. Ale nie będę się tutaj rozpowiadać za bardzo, bo to nie można, to takie tematy to prywatne jest. Dobra.
A może ja chciałem wiedzieć tą historię, a ty mi właśnie nie powiedziałaś, co jest?
Pomijając już te irytujące sytuacje, ale ludzie, których uwielbiam, po prostu jak, jak robią to, to, to aż mi się serce cieszy.
To są takie ludzie, którzy robią o niej filmiki. Ja jestem taką ludzią. Ja robię o niej filmiki. To znaczy, że ona mnie lubi. Haha. Great success! Yes!
Kiedy widzą płaczące dziecko i stają obok niego i płaczą razem z nim. Chciałabym być takim człowiekiem, ale się wstydzę.
No, najwyższy czas zacząć tak robić. Hehe.
Także może kiedyś. Zobaczymy. Punkt czwarty.
Czwarty punkt, ekipa, jedziemy do tego czegoś, ha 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 ha.
Eee.
Nie wiem, jak to ująć w taki miły sposób. Może tak. Starsze panie, które myślą, że są pępkiem świata.
No to takich ludzi nazywamy moherów. Mohery. Ja jestem profesjonalnym gadaczem o tym temacie i ja myślę, że niech ona skończy to za mnie.
Okej, tak może być, prawda? Żeby nie było, że stare baby, bo, bo to nieładne, niegrzeczne to wyrażenie. Bo nie wszystkie starsze panie są takie i większość uwielbiam, ale, ale czasem się taka trafi, że aż po prostu krew ci buzuje i masz takie... Masz szczęście, że jesteś stara.
No to teraz możemy powiedzieć, że mohery są takie jak chomiki. Inne chomiki są takie fajne, o, można pogłaskać, przychodzą tutaj, wspinają się na twoją rękę. A inne chomiki bierzesz ty na ręce, a te chomiki zaczynają cię kurwa gryźć. Nie, to chyba moja świnka morska tylko tak robi, a nie chomiki.
Więc teraz taka sytuacja. Siedzisz w autobusie i nagle wchodzi ona. Już wiesz, jak to się skończy, bo widzisz po niej. Wchodzi z torbą do tego autobusu, dyszy, rozgląda się, widzi, że tam siedzi młoda osoba.
Ta młoda osoba siedzi ze słuchawkami i słucha Michaela Jacksona.
To był trzeci żart.
I to siedzi, nie stoi, ona tam siedzi. Ona jest normalna? Idzie z tą torbą, staje, łapie się. Jakoś koło was, jak najbliżej. Musi być jak najbliżej was. I wiecie, autobus jedzie, a ona piu, dobra, w ramię za pięć, w twarz za dziesięć. I puh, puh, tą torbą po prostu, albo samą sobą miota nią po tym autobusie.
A ten młodziasiek sobie siedzi na tym autobusie i się patrzy na górę. E! Czego mnie bijesz?
I ona tak stoi. Ona nic nie powie, po prostu czeka. I teraz y, pamiętajcie, że teraz jest COVID i przynajmniej w Lublinie jest tak, że w autobusie jest tylko pięćdziesiąt procent miejsc zajętych, czyli że wiecie, siedzicie y, sami na dwóch siedzeniach, chyba że jedziecie z kimś, nieważne.
W Anglii tak też jest. Ja myślę, że powinni oni to zatrzymać. Bo jak druga osoba wchodzi na autobus i idzie koło mnie i siada tutaj, to ja się na nią patrzę, je. Wszystko okej?
Dobra, odezwę się. I się pytasz, chce pani może usiąść? Dywan pani czerwony rozłoży nawet. A ona wtedy...
Tak, kurde, co myślałeś, kurde? Ja tutaj z torbą tak łe, robiłem. Co ja to robiłam na darmo? Nie! Paszlowo mi z tego siedzenia. Ja chcę tutaj siedzieć. I już.
No wreszcie, zero kultury w tych czasach, czego was rodzice uczą. Kolana mnie bolą, ledwo stoję, ja za was na wojnie umierałam.
Przecież ona dalej żyje.
To pani nie żyje? Chwila. Pani jest duchem i panią bolą kolana? Czyli tego bólu to się nawet po śmierci nie pozbędziemy. Teraz jest COVID.
<laughs> COVID. To mój ulubiony kolega.
To tak jak mówiłam, są dwa, dwa miejsca wolne, ale można zająć tylko jedno. No i dobra, ale kiedyś, jak taka siadła na dwóch miejscach, torba musi mieć swoje krzesło.
E, torby też mają nogi. Też mają uczucia. Też mają włosy.
To był czwarty żart.
Tutaj. Torba na krześle. Ja usiądę obok. Bo torbę też bolą kolana. I to nie ma, nie ma tak, że możecie usiąść tam, bo, bo tam musi być torba. To jest miejsce przeznaczone na torbę. I nawet nie, nie, nawet, ja nawet nigdy nie próbowałam pytać, czy mogę usiąść w tym miejscu. Po prostu patrzyłam i miałam takie, to nieźle. <laughs> Tylko no wiecie, no jakbyście podeszli się spytali. Mogę, mogę tu usiąść? To ona by powiedziała, nie.
Nie dzisiaj.
Punkt piąty.
Punkt piąty! Punkt piąty! Au!
Oczywiście nie mogło tu zabraknąć tak zwanych pick me girl, która jest inna niż wszystkie.
Fuck.
Jasne, wiecie jak to było w szkole. Na pewno znaliście taką dziewczynę, nawet jeśli nie macie pojęcia, co to jest za fraza. Pick me girl. To i tak wam powiem, to skumacie. Jakiś dwóch chłopaków, nie wiem, napierdziela się, biją się, albo się po prostu kłócą.
Ja nigdy nie byłem tym chłopakiem.
A ona przybiega i... Słuchaj, Łukasz,
No Łukasz, popatrz się tam. Dlaczego się z nim bijesz? Teraz się ze mną będziesz bił. Ja znam pięć innych, kurde, sztuki walki. Chcesz?
To był piąty żart.
ty nie jesteś taki, spójrz na mnie, spójrz na mnie. Popatrz na mnie. Nie zwracaj na niego uwagi, teraz liczę się tylko ja. Nie jesteś taki. Nie zniżaj się do jego poziomu, nie bij się z nim. Jestem przy tobie już, spokojnie, oddychaj. Oddychaj, już jest dobrze, Łukasz, już jest dobrze.
Mój kuzyn ma na imię Łukasz, no to Łukasz, jak to oglądasz, pewnie nie, ale jak byś chciał, no to masz to. To było dla ciebie. Zadowolony jesteś? Chyba tak.
Także myślę, że już ogarnęliście, o co chodzi. Normalnie jak widzę taką osobę, to mam ochotę jej nakaszleć, żeby kowida złapała. To już wszystko na dzisiaj i dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca.
Ja dotrwałem, będę miał coś za to? Pewnie nie. To może być teraz dla mnie.
To nie.
Zo, zo. Dziękuję, kochanie.
Także widzimy się w następnym odcinku i tutaj macie moje sociale. Nie mam pojęcia, czy dam radę je wkleić, bo nie jestem mistrzem montażu, ale coś się wykombinuję. Do zobaczenia i papa buziaczki.
Pa. Buziaczki.
Ona to powiedziała, a ja potem to powtórzyłem.
To był ostatni żart.
To jest jej wina. Okej, woda. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Następny odcinek w niedzielę, jak zawsze. No to jak na teraz to był Marcelusiek i dobranoc. Bye bye, ja wypiję teraz wodę. To, to jest mój outro dziś. Pa!